U, chyba jakaś wędrówka dzisiaj się szykuje dłuższa, co?
Tak, Fabi, dzisiaj zdobywamy Śnieżkę!
Śnieżkę!
Oh yeah.
Najwyższy szczyt Fabisia. Jest godzina dziewiąta dwadzieścia. Ruszamy na szlak.
Ruszamy. Będziemy tam robili relacje w trakcie podróży.
Tak jest.
No to do usłyszenia.
Idziemy. Do usłyszenia.
Jesteśmy przy dworze Liczyrzepy, a tutaj stąd mamy widok na Śnieżkę.
Po raz pierwszy.
Wędrujemy czarnym szlakiem, zaraz będziemy mieli Krucze Skały.
Pierwszy przystanek, Krucze Skały.
Krucze Skały.
Ktoś tam się wspina.
Tak, mamy wspinaczy nawet.
Tak jest.
Skałki dużo większe niż słonecznik i telewizorów.
Dzisiaj szybciutko, tylko robimy krótki przystanek i idziemy dalej.
Tak. To długa droga przed nami, ruszamy.
No.
Tam chyba
Jak się idzie?
Dobrze.
dobrze.
Pusto.
Szlak pusty.
No pojedyncze osoby idą. Mało uczęszczany szlak.
Przypominamy czarny szlak spod Kruczych Skał.
Tak. I pierwszy przystanek to
I to będzie Sowia Polana. Najpierw będzie y, szeroki most. Na tym szlaku później jest Sowia Polana. I idziemy do Sowiej Przełęczy.
Szeroki most. siedemset trzydzieści dwa metry nad poziomem morza. I teraz na Sowią Przełęcz mamy godzinę.
My Sowia Przełęcz przed nami.
I godzinkę. Czarnym szlakiem cały czas.
Grzeje słoneczko, co?
Gorąco.
Dobrze, strumyczek jest koło nas, bo o, co jakiś czas czuć taką bryzę od wody, ale
Zbyt gorąco się na wędrówkę, ale co zrobić?
Kolor teraz
Słońce coraz wyżej, a
no już dochodzi jedenasta, więc będzie coraz cieplej.
będzie coraz gorzej.
Ale będziemy wyżej, to będzie się trochę chłodniej robiło.
Ciekawe, jaka będzie temperatura na Śnieżce dzisiaj.
Tyle, że nie widać żadnych chmur na niebie.
A tu płynie woda. Jest mokra. Jesteśmy na Sowiej Dolinie, osiemset dwadzieścia metrów nad poziomem morza. Do Sowiej Przełęczy mamy czterdzieści pięć minut. Przerwa, chłopaki, żeby naładować akumulatory, najeść się,
Nie no, trochę tylko zjeść.
napić przede wszystkim. Mhm. I napić, uzupełnić płyny, bo gorąco, człowiek się poci dzisiaj.
Mhm. Tak, dzisiaj gorąco.
No.
Na Śnieżce ma być około dwudziestu stopni.
No zobaczymy.
Na dole jest dużo więcej.
Na pewno. A jak się idzie, Fabisiu, na razie? W porządku. W porządku, pewnie. Tu też kolejni turyści dobijają. Ale i tak jest w stosunku do tego, co było na pielgrzymach na Słoneczniku, to jest mało. I tamtą stronę będziemy szli.
A tu drogą nam idzie potok.
Tak, płyniemy.
Żebyście, żebyście nie myśleli, że idziemy potokiem. To tak jest, to tak prowadzi ścieżka.
Ale normalnie płynie.
Zalało nam wszystko.
O, a to sprawca wszystkiego. Zalewania szlaków.
Daliśmy radę. Niestety znowu będą, znowu będzie woda.
Omiń tam kałużę.
Oj, mamuś, zobacz, znowu woda.
Ty, chyba dzisiaj cały czas będzie nam towarzyszył
Mhm.
Ale no znowu trzeba.
strumyk.
Jakiś boczny strumień. Chodź na rękę, rękę. Hej,
I wkraczamy na teren Karkonoskiego Parku Narodowego.
Nie, nie, tam nie
Uiściliśmy opłatę za wstęp i możemy iść dalej.
Tak jak było na tym pierwszym, to myśleliśmy, że nagle
Ile mamy jeszcze do Sowiej?
Po sobie mamy trzydzieści pięć minut.
trzydzieści pięć minut, to jeszcze troszkę jest. dwieście metrów.
dwieście metrów w górę.
No.
A kilometrów nie wiem. Bo już wyszedłem.
Okej.
dwa punkty będą.
Idziemy, idziemy. Już troszeczkę ciężej, bo stromiej.
Teraz jest stromo jeszcze, no ale trzeba w końcu kiedyś mieć
Mhm. Z tym człowiek się liczy, idąc w górę.
utrudnione zadania, nie takie tylko wcale po płasku.
Ale jakby tutaj teraz była woda, to by się chyba nie dało przejść.
No. No ciężko by było. Dosyć tej wody na szlaku.
No.
I takie widoczki mamy po drodze.
Idą już nasi wędrowcy. Zbliżamy się do Przełęczy Sowiej. Jak tam? Był trudny odcinek teraz, co nie?
Jeszcze jak słońce świeci.
Cały czas pod górę. To już wyszliśmy na taką polankę na wzgórzu. Jest gorąco.
Ostro pod górę cały czas trzeba prowadzić.
Jesteśmy na miejscu, Sowia Przełęcz.
Sowia Przełęcz. Dotarliśmy.
I co jeszcze tutaj mamy? Co, gdzie tu trafiliśmy? O!
Czeska Republika.
Czeska Republika, bo będziemy teraz szli szlakiem transgranicznym.
Mam taką czasy.
Jesteśmy na Sowiej Przełęczy. Teraz do Śnieżki mamy godzina piętnaście stąd.
W Czechach czy w Polsce?
A co tutaj mamy?
Słupek graniczny. Ja jestem już po stronie czeskiej, a Fabian jeszcze w polskiej.
Fabiś w Polsce, a tata w Czechach? Niemożliwe. Jak to? <laughs> Równocześnie.
Hmm?
Można być równocześnie. Stań, stań nogą jedną, Fabiś, w jednym kraju, o, i drugą w drugim.
Pod nogami mamy granicę.
Tak jest. <laughs> Teraz jesteśmy jednocześnie w dwóch krajach.
Tak. Jedna noga jest w Polsce.
Okej. Idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Tak, tutaj mamy znaki. Tutaj mamy znaki czeskie. A idziemy sobie tutaj. Jakie tu szlaki prowadzą, Fabiś? Popatrz na drzewo.
Tu jest niebieski i czerwony.
Idziemy, idziemy.
Czarnym już nie idziemy.
Nie.
Tata, a potem do jakiego skręcimy szlaka, bo to jest czerwony i niebieski.
Zobaczymy.
A my do jakiego? My jakim potem będziemy szli?
Tu już więcej ludzi idzie.
No ma...
Ruch większy, bo już w stronę Śnieżki, bliżej.
Mama, dlaczego do tego musi być? Ciągle idziemy najtrudniejszymi szlakami możliwymi.
My będziemy szli niebieski, bo, bo teraz mamy czy, jak czerwony i niebieski.
Eee.
Potem dołączy od Jelenki się do nas dołączy jeszcze zielony, czerwony, niebieski i żółty.
Tak, dwa. O matko.
No cztery.
Cztery będą.
Wszystkie cztery.
No tak samo jak było w Trzech Akademicka.
No takie skrzyżowanie będzie znowu przy Jelence.
Cztery szlaki się łączyły.
Mhm.
A to samotnie się dwa łączyły.
I od Jelenki będziemy szli znowu zielonym i niebieskim.
Czyli teraz punkt taki docelowy, schronisko Jelenka. Około dwudziestu minut mamy do niego, idziemy. W drodze na Śnieżkę.
Jakaś chyba bardzo popularna, bo się też cztery szlaki łączą.
Mhm.
Tak jak z Trzech Akademicka.
No i teraz to już trochę więcej ludzi.
Tak, więcej ludzi, no.
Bo się ten prze, od przełęczy Okraj, który tam biegnie.
No i się
Od,
Też łączą się kolejne.
łączą.
od strony Kowar.
Też można iść, tak. Od strony Kowar.
Tam było chyba czterdzieści pięć minut do, do przełęczy.
Chyba tak. Idziemy. Co tutaj mamy, Fabiś?
Jeszcze jakąś roz, rozdeptę.
Mamy, zobacz.
Żuczka.
Ale ładny, duży.
Uciekł mi. Ale on szybki. Jelenka. tysiąc dwieście sześćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Jest schronisko. Idziemy do środka.
Zrozumiemy się.
Zobaczmy, jak w środku wygląda schronisko. O, ale ludzi dużo. Jak schronisko?
No bardzo fajne. Można tutaj płacić y, trzema walutami. Euro, złotówkami i koroną czeską.
No, super.
Także nie ma problemu. Nie musicie mieć ze sobą żadnych pieniędzy różnych.
Toaleta. Można skorzystać.
Jest toaletka, można sobie coś kupić do zjedzenia, do wypicia piwko i odpocząć chwilę i ruszać dalej na Śnieżkę.
Tak. I ruszać dalej.
A teraz będziemy i szli po czeskiej stronie.
No i cały czas idziemy wzdłuż granicy.
Jak zawsze. O, choć jakaś jest yy, wyrzeźbiona w drewnie sarenka.
Żegnamy Jelenkę, idziemy dalej. I tu wśród takiej gęstej kosodrzewiny teraz idziemy ostro w górę, szlak prowadzi.
A tu w cieniu jest.
Powolutku, noga za nogą.
Ciężko, co?
Niewygodne są bardzo te schody takie.
No wysokie są stopnie, jak dla Fabiśka.
Wąsko też dosyć.
Wąsko na dwie osoby, trzy osoby.
No i
Mniej więcej.
Więcej nie od teraz.
No, autostrada się skończyła.
Fabiś nie może się zdecydować, czy iść czeską, czy polską stroną.
Czeskiej, no to tak.
Wydaje się, że już jest blisko. Ale jeszcze troszkę.
O!
Tam idziemy. Ale gęsta kosodrzewina, co? Jak okiem sięgnę, wszędzie kosodrzewina. Chodź, Fabiś, chodź, chodź.
Te Czech, Czechy i Czechy.
<laughs>
A, a tam...
A tam kosodrzewina już jest czeska.
Tak, a tak?
A zobacz, tam, a, a kolejny słupek przechodzi, przechodzi przez pół ścieżki, tak pół na pół. Jak przejdziesz prawą,
Nie no, ale większość ma chyba Polska.
ono już nie bądź taki dokładny. Już nie bądź taki dokładny.
No idziemy, idziemy.
Jak aptekarz.
Coraz bliżej.
Chyba zostaniesz karkonoskim aptekarzem.
Mamuś, zobacz.
Coraz bliżej.
Albo laborantem.
Nie no, bo zobacz. Tam dookoła jest ta łatwiejsza.
I jest. Coraz bliżej.
Ja nie widać.
Jak? Atakujemy szczyt zaraz?
Jeszcze nie zaraz. Jeszcze musimy tam podejść do rozstaju dróg.
Mama Orlinek.
Myślę, że z piętnaście minut nam tam dojdzie.
Mhm.
Z pół godziny jeszcze do Śnieżki lekko.
Fabiś, kolejny rekord pobiłeś. Kolejny rekord.
tysiąc pięćset, y, tysiąc pięćset piętnaście, tak.
Pię- piętnaście, tak. Na takiej wysokości jesteśmy. Ile do Śnieżki mamy?
piętnaście minut.
piętnaście minut. Rzut beretem.
Tata, gdzie idziemy?
A tam szliśmy stamtąd od Jelenki.
Górę.
Gdzie?
Piękny szlak. Ostatnia wśród kosodrzewiny. I gdzie teraz?
Teraz na Śnieżkę.
Bezpośrednio. No to prowadzimy.
Idziemy.
piętnaście minut i będziemy na szczycie.
Jeszcze ile? piętnaście minut.
Fabiś, i co? Zdobyta Śnieżkę?
Zdobyłem Śnieżkę!
Jest! tysiąc sześćset dwa w końcu!
Albo trzy.
Albo trzy, różnie podają. Ale super.
Ale większość.
Jesteśmy w schronisku po czeskiej stronie. I co wcinamy? Obiadek. A co na obiadek dzisiaj?
Zupkę gulaszową.
Podali zupkę gulaszową. I tatuś, tu takie pajdy chleba ciemnego do tego.
No.
I tatuś też zupkę w cenie
dwadzieścia trzy złote za jedną.
dwadzieścia trzy. No.
Można płacić złotówkami, koronami, euro chyba też.
Mhm. To jemy. I później sobie porobimy zdjęcie, jeszcze ponagrywamy ze szczytu. Smacznego!
Dziękujemy.
Gorące? Gorące, pomalutku. Oj, dużo ludzi się trzeba czekać w kolejce. A temperatura na zewnątrz około dwudziestu stopni. Pokażę ci.
A tam Dom Śląski.
Widzisz tam? To schronisko tam? Na wprost, to ci pokażę pas.
I górna stacja kolejki na Kopę.
I jak, Fabiś? Po zdobyciu Śnieżki się czujesz? Super.
Żeby nie było, że go wniosłem, sam wszedł.
Tak jest. Ale wcale tak ciężko nie było, prawda? Dałeś radę spokojnie. Teraz czeka nas zejście do Białego Jaru. Zobaczymy, jakim szlakiem pójdziemy.
A być może kolejka.
No chyba nie zdążymy.
Nie do Białego Jaru, jak będziemy schodzili, to nie do Białego Jaru.
Nie do Białego Jaru?
Z powrotem tam, gdzie zaczęliśmy prawie.
Aha. A tu jednokierunkowy szlak na Śnieżkę. Latem nie można z niego schodzić. Szkoda, bo było krócej do domu śląskiego. Ale wlepek.
Kiepskie pewnie do, do czegokolwiek tutaj.
Wlepki na spodku.
Lord Kai.
Aha.
No czyli ten najpotężniejszy.
tysiąc czterysta, schronisko śląskie.
Jesteśmy w schronisku Dom Śląski. Ostatnia przerwa na kawę, ciacho i lody. A widok mamy przedni. Na Śnieżkę. Czyż może być lepiej? Ostatnie spojrzenie na Śnieżkę. Tu na Dom Śląski jeszcze. Już mniej ludzi. Wieje teraz, więc trzeba było założyć długi rękaw. I będziemy się zbierać. Musimy teraz półtorej godziny w dół iść.
Nie.
I schodzimy teraz z Domu Śląskiego czerwonym szlakiem.
Czerwony szlak.
Dokąd?
Tak, będzie tutaj wodospad Łomniczki i kocioł Łomniczki.
Chyba już go słychać.
Tam w dole.
Okej.
Ale
O, tam będziemy szli. Daleka droga przed nami.
ta rzeka...
Jeszcze mamy półtorej godziny do Karpacza.
Półtorej godziny.
Mamusiu, ale wiesz, że ta rzeka wpływa do Łomnicy?
Mhm. Tak.
Tak, do Łomniczka do Łomnicy.
Chodź, mała Łomniczka, idziemy.
No tak. Idziemy. Pusto tutaj na szlaku już. Jest późna godzina. Po szóstej. Troszkę wieje.
No, teraz jak zawijało jeden... Mi też właśnie.
Lepiej okularki słoneczne załóż.
Nie no, nie jest źle, tylko tak...
No jak idziemy? Jak tam droga?
Idziemy. Taki newralgiczny odcinek był niebezpieczny.
Tak, takimi zakosami tutaj mocnymi schodzi.
I jeszcze ślisko było. Mhm.
No, lek lekko gdzieś tam woda się przebijała i były śliskie kamienie.
Padłem w wodę, bo normalnie było takie coś, że
I, i Fabian zrobił ślizg i na pupie wlądował.
ślizg.
<laughs>
A, no ale był kamień taki...
Ale już jest okej teraz droga.
Ale teraz będzie lepiej. O, ale wiatr się wzmaga
Kamień był bardzo...
Zawsze za rączkę bezpiecznie jest schodzić.
teraz. Tak, tak. Przy schodzeniu jest trochę zawsze niebezpiecznie, bo kamienie śliskie to można się przewrócić. Tutaj pięknie widać, jak się droga wije. A my już idziemy w dół, nam jest łatwiej. Gdybyśmy szli tu od rana do góry, to u, byśmy się chyba mocno zmęczyli.
Na pewno.
Ale jak kto woli, niektórzy wolą szybko i na górę, a niektórzy łagodnie, powoli.
Tak jest.
Nie spieszy im się nigdzie.
Dla każdego.
To jest tyle szlaków, że można...
Później podamy wam szcz- szczegóły tej trasy, jakąś rozpiskę konkretną i możecie sobie chodzić w jedną albo w drugą stronę. Jak wam się podoba.
Fajnie, ale jak to jest czerwony szlak, to co będzie czarny, niebieski, zielony i jak te trzy szlaki są najtrudniejsze?
Nie ma to skarby najmniejszego znaczenia, bo znaczenie szlaków w górach nie ma, nie ma takiego, kolor nie ma znaczenia.
Kolor nie gra.
Wodospad na Łomniczce.
Idziemy, idziemy. Coraz bliżej do domku.
Przerwa na szybką przekąskę jeszcze w drodze powrotnej.
Tak. Mhm. Przerwa na nektarynkę przy, no, przy nowym, no dopiero odrestaurowanym schronisku nad Łomniczką.
Tak. Tak.
Tak wygląda. Z zewnątrz bardzo ładnie.
Już elewacja zewnętrzna położona.
Mhm. Tu mam jakąś budkę z y, jedzeniem właśnie, tylko ona jest zamknięta.
Tak, na razie, na razie tutaj tak tymczasowo działa budka. Pewnie do którejś godziny. Pan chyba właśnie skończył, jest godzina tam dziewiętnasta. Właśnie pan wyjeżdżał.
Mamy gdzieś około godziny jeszcze do zejścia.
Tak, dokładnie pięćdziesiąt trzy minuty jeszcze mamy do centrum Karpacza.
Mm, także jeszcze trochę. A już czuć w nogach zmęczenie.
Hmm.
Niestety.
No, ja nie czuję.
Fabiś nie czuje?
No nie, Fabiś nie czuję.
A w domku kolacyjka,
Mhm. A w nagrodę co? Za zdobycie Śnieżki?
nin, ninjago,
Fabiś sobie obejrzy Ninjago, to jest jego nagroda.
Super.
Już nie może się doczekać. Dolina Łomniczki, tysiąc metrów nad poziomem morza, ale równoodległość. A my tam w dół.
Ale myśmy teraz idziemy z drugiej strony Łomniczki.
Czyli my tutaj żółtym schodzimy.
A, my żółty.
Aha. Okej. A my tutaj w dół sami idziemy. Wszyscy poszli górą, a my idziemy sami.
Tak, bo my wybieramy szlak żółty, którym praktycznie nikt nie chodzi. Jak wchodziliśmy dzisiaj od rana z Sowią e, przełęczą całą, to też był spokój do momentu, aż się nie połączyliśmy już z tym szlakiem czerwonym, który szedł od... E, e, nie, nie, nie.
pan
On szedł od Kowar.
Mhm.
To była tam przełęcz... E, jaka? Okraj.
Okej.
Tak.
Pisinkiszka w
Niżej Tiszka to nie. I on się tam łączył z naszym żółtym i od tego momentu już się zrobił duży ruch, bo tam jest y, Czesi już tam spacerują sobie od Śnieżki i na Śnieżkę.
Tak, tam już był duży, no.
Tam był duży ruch. Ale jak znowu zeszliśmy ze Śnieżki już tym teraz szlakiem do, ym, do Łomniczki, tak, do, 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 do kotła.
Łomniczki?
I teraz idziemy dalej od ym, schroniska Łomniczka y, szlakiem żółtym. No to tu jesteśmy na razie przynajmniej sami.
Tak jest.
I dotarliśmy do polany. Szlak żółty skręca tutaj w prawo.
Tutaj mamy taką miejsce do, yy, na jakieś przekąskę, żeby sobie odpocząć chwilę. Są to i toje.
Betonowy most.
Przystanek nazywa się jak?
Betonowy most nad Łomni-, na Łomniczce.
O, jest taki spory most nad Łomniczką.
Mhm.
siedemset sześćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, także już zostało nam sto pięćdziesiąt metrów w dół i jesteśmy na miejscu. Jeszcze przed wejściem kamień, betonowy most imienia Jacka Włodygi. Na chwilę jeszcze mamy tutaj szlak niebieski, który będzie biegł prosto, a my odbijamy z niego w lewo. Żółtym z powrotem i idziemy dalej. No, zeszliśmy ze szlaku.
Tak.
jedenaście godzin.
Chwila na podsumowanie.
Jedenastogodzinna wędrówka dzisiaj. Tyle mamy w nogach.
Piętna, około piętnaście kilometrów.
Około piętnastu kilometrów mamy w nogach.
tysiąc metrów przewyższenia.
Dokładnie, prawie kilometr. Także kończymy. Jeszcze mamy kawałek do kwaterę. A jeśli nie oglądaliście naszej poprzedniej wycieczki, gdzie szliśmy na Pielgrzymy i Słonecznik, to zostawimy link w opisie.
Tak, ale to zapraszamy. I wszystkie inne filmy z góry.
Tak.
Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału.
Oczywiście zapraszamy do subskrypcji.
Dajcie łapkę w górę.
Tak. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa!